Oh mamma mia, oh mamma mia.
No jeszcze co tu jest? Jeszcze jakieś jedne serwetki. O, jakie ładne. Jeszcze jedne serwetki. To będzie do dekupaż. Nożyczki malutkie. Malutkie do wycinania. O, jakie śliczne. Takie superuśkie, superuśkie. No. Jakie maniusieńkie, super, super, supereńkie. Ale trochę ciężko. A nie, bo tu... Co tu jest jeszcze? Jeszcze jakieś mi tu przesyła drobiazgi. No dobra. I naklejki. Nie, jeszcze są agrafeczki. Lecę nad murem chińskim. Krysia, nie masz pojęcia, jak tu jest pięknie. Jaki wielki jest ten mur. Coś wspaniałego. Szkoda, że cię tu nie ma. Aha, wysłałam ci paczki. Wysłałam ci 4 paczki. Dostałaś już może?
Nie dostałam czterech, dostałam tylko dwie.
To jeszcze przyjdą. Czekaj i mam nadzieję, że ci się przydadzą te rzeczy.
Przyślij mi coś do pokazu mody.
Wrócę jak tylko pozwiedzam troszeczkę.
Jakieś ubranie, no może coś wymyśl coś.
Nie zapomnij zaprosić hrabiego, żeby na traktorze przyjechał.
Po co?
Ale jakoś się ubierz.
Sama się jakoś ubierz.
No, żeby nie było wstydu, no.
To jest nie moja działka. Sama go zaproś.
Tak, Krysiu, no, pa.
Sama sobie zrób. Pa.
To tam, blisko ogniska, okej? To tam, okej?
You really don't know who I am. Genie, wishes, lamp, none of that ringing a bell.
Mówiłam ci, to te tutaj gałązki tam, blisko ogniska. Rozumiesz?
A potem przyprowadź mi tu, przynieś mi tu Marysię.
Dziękuję za słońce, dziękuję za świat, dziękuję za księżyc, dziękuję za świat. Dziękuję za ciebie, za miliony gwiazd, dziękuję za ptaki, co lecą do gwiazd. Dziękuję za wczoraj, dziękuję za dziś, dziękuję za słowo, że jest obok miś. Dziękuję za kawę i co do niej mleko, za to, co jest blisko i to, co daleko. Dziękuję za wietrze i wiosenny deszcz, za letnie upały i jesienny deszcz, za wszystko, co wokół, za ludzi, zwierzęta, za to, czego pragnę, czego nie pamiętam, za wrogów, przyjaciół i kościelne dzwony. Dziękuję Ci, Boże. Dziękuję za zdrowie, gdy jest, gdy go brak. Po prostu za wszystko, za nie i za tak. I nie wiem, czy skończy się dziś podziękowań lista, więc mówię to szczerze. Hasta la vista.
Halo, złota rączka. Dziennik wdzięczności gotowy. Zgłoś się po odbiór dziś albo jutro. Jeszcze tylko zapakować i możesz sobie go po prostu już odebrać. To pa, na razie, do zobaczenia.